Dobry wieczór. Witam Państwa serdecznie w 22. dniu protestu głodowego pod kancelarią premiera Rady Ministrów w Warszawie. Chciałbym dzisiaj powiedzieć o pewnych sprzecznościach w obozie rządzącym, które wydają mi się oznakami pewnej słabości i jednocześnie szansy. Z jednej strony Jarosław Kaczyński apeluje o pokój społeczny do czasu przyjazdu papieża Franciszka na Światowy Dzień Młodzieży w lipcu do Krakowa. Jednocześnie organizuje, inicjuje coś w rodzaju okrągłego stołu sił parlamentarnych, który budzi pewne nadzieje, budzi pewne kontrowersje, raczej większość jest dość sceptyczna, ale ten mocny polityk po raz pierwszy od 5 miesięcy od uzyskania pełnej władzy w Polsce robi jakby krok do tyłu. Ja osobiście nie wierzę w jakieś dobre intencje tutaj Jarosława Kaczyńskiego, nie w ogóle, ale jakby w tym temacie. Jakby miał dobre intencje, to by zgodził się na publikację wyroku, a jednocześnie podjął rozmowy. Być może gra na czas, być może jest to ściema, zagranie taktyczne, jakby wizerunkowe, ale jest to pewien sygnał bycia w impasie, szukania jakiejś drogi rozwiązania. Z drugiej strony jego partner polityczny, minister sprawiedliwości Ziobro, straszy sędziów Trybunału Konstytucyjnego prokuratorom i no i po prostu tak wygląda, jakby chciał ich wsadzić do więzienia, jak dalej będą pełnić rolę składu sędziowskiego Trybunału Konstytucyjnego. On uwielbia wsadzać ludzi do więzienia, on uwielbia straszyć. Jest na pewno takim pistoletem tutaj Kaczyńskiego. Na pewno będzie sugerował, żeby wyprowadzić siłą tych sędziów, a być może później, jak znajdzie jakieś dowody mniej lub bardziej fikcyjne, wsadzić ich do więzienia, gdyby nie załamało to totalnie wizerunkowo rządzącej partii. Jest to gest dyktatorski, władzy autorytarnej, dyktatorskiej, nie szanującej prawa, nie szanującej konstytucji i stawia to pod znakiem zapytania i tak mało wiarygodny ten pomysł polityczny Kaczyńskiego na ten rodzaj okrągłego stołu. Mamy do czynienia z dwoma jakby różnymi sygnałami. Kaczyński pojednawczy w roli gołębia, Ziobro w roli jastrzębia. Dwa sygnały zupełnie ze sobą sprzeczne. Ja widzę w tym pęknięciu jakby słabość obozu rządzącego, to, że znaleźli się w impasie, w pewnej ślepej uliczce, z której nie bardzo widzą wyjście. Myślę, że jest to sygnał do tego, żeby jeszcze mocniej nacisnąć, żeby jeszcze mocniej poruszyć opinię publiczną żeby negocjować jakby z twardych pozycji i wynegocjować na pewno publikację wyroku i na pewno jakiś rodzaj rzeczywistego okrągłego stołu. To jest dobry znak dla obrońców demokracji w Polsce i za granicą.